Siema wszystkim, tu Lomix, WeArePolish, witam was w moim epizodzie szóstym Terrarii, znowu. E, wróciłem po długiej przerwie, może nie aż takiej długiej, ale dla mnie długa, ja lubię robić wideo ogółem. I tak, gramy dalej, jeżeli się nie mylę. Teraz mamy pójść na lewo, poeksplorować na lewo, tak jak i obiecałem ostatnim razem. Jeżeli się nie mylę oczywiście, bo to trochę dawno temu było. Z tydzień chyba temu nawet wgrałem ostatni epizod. I będę wgrać, kiedy mam czas. Teraz też angielską serię Minecrafta zacząłem. To, że się nie mylę, przez kilka epizodów będzie seria Minecrafta angielskiego i polskiego Minecrafta. No, bo po prostu nic nie będzie polskiego i sam angielski Minecraft. Minecraft to fajna gra, bardzo fajnie, bardzo fajnie się gra. Więc do rzeczy. I chcę tylko wam przypomnieć, jeżeli ktokolwiek ogląda moje wideo, jeżeli ktoko-, oj, jeżeli ktokolwiek ogląda moje wideo, to chcę tylko przypomnieć, że... O, noc się robi, kij tam. Że... Um, że ja mam Steama i zero przyjaciół na Steamie. Mam chyba Steama przez ile? Rok? Jak nawet i więcej. Ale to pewnie dlatego, że nie gram na internecie w gry żadne. Bo nie mam aż takiego dobrego internetu. I tak to jest wersja jeden cztery, bo to nagrałem trochę wcześniej. Zresztą dobra, nie oszukujmy się. Nie kupu-, nie kupiłem Terrarii. Chociaż już zamierzam. Nie mam PayPala. Rodziców proszę, ale na razie nie chcą. Kupić to... Co mam niby zrobić? Przekupić ich, czy co? Mam pieniądze? Te dziesięć euro to niedużo. czterdzieści złotych. Wiem, że dużo, dużo fajnych rzeczy jest w nowym jeden jeden pięć, jeżeli się nie mylę. Ale no nie update'owałem jeszcze. Ale mam zamiar update'ować, mówię od razu. To jest, czy to jest wielki świat, czy to jest normalny mały? Rzeczy bez znaczenia. Tak, o czym ja dzisiaj będę rozmawiać? Ja dzisiaj będę rozmawiać ogółem o moim YouTube, ogółem o moim klanie, tak że to powiem. Jeżeli nie zauważyliście, e, mam klan i e, ja wam wyjaśnię z tym sytuację. Nie było mnie, bo zajmowałem się klanem z moim kolegą w Irlandii. Fioletowy slime. Giń, gnoju. Chyba wejdę do cave'a. O, korupcja, znowu korupcja. Czyli mamy korupcję po lewej i po prawej, co jest złym znakiem. Ja chyba na razie tu se domek zrobię i później przejdziemy przez korupcję trochę.
O nie, zaraz będą zombie się spanować. Już jest noc. Słuchaj, zombie. Idzie pierwszy zombie. Proszę bardzo, zapraszam. Nie wiem, czy przeszkoczy chyba nie. Ale jak wskoczył. Czyli zombiego musimy uderzyć dziewięć razy, czyli w sumie nawet szybko. A on nam czternaście życia zabiera, to jest bardzo źle. Ops. Dokończmy budowę naszego domku. Wiem, że nie za dużo widzicie. A może jeszcze go... Proszę, mamy tu nasz mał, mały domek. Tak na razie przed korupcją. I chyba go tu zostawimy, wiecie? Jeżeli się nie mylę, możemy od ręki robić platformy. Ops. Dzisiaj nie chcę robić tego epizodu za długiego, bo jeszcze muszę wyrenderować i wgrać Minecrafta. Dzisiaj, dzisiaj wszystko zresztą będzie wgrane. Trawa, nie! Zaraza. Um, tak czy inaczej, um, tak mam nadzieję, że to lubicie. Więc to jest epizod szósty, tak. Dzisiaj będę rozmawiać trochę, szczerze mówiąc, czy ja mówiłem już, o czym ja będę gadać? Sam nie wiem. Po prostu będę normalnie rozmawiać, jakieś beznadzieje, beznadziejne gadki wam strzelać i takie pierdoły. Czy, a tak, miałem dzisiaj gadać o moim klanie H D. Tak, z przyjemnością. Jestem częścią klanu H D lub Drop, jak ktokolwiek umie, jak ktokolwiek zna. Powiem wam tak, powiem, jak chcecie, możecie dołączyć, ale musicie mieć y, bardzo dobrą znajomość angielskiego, musicie grać na PlayStation bardzo często. Oj, nie.
A, to jest mały, to małego mogę nawet zabić. Na razie będę ich chyba unikać. Czegoś się nie da. Dobra, tak czy siak, dobra, bez znaczenia. Jesteśmy za, y, nie jesteśmy jeszcze gotowi, także powiem, żeby iść tak nisko, tak daleko. Ale tak jak mówiłem, tak jak i obiecałem, eksplorujemy trochę w lewo i tam mamy akurat korupcję, tak jak i w prawo, jeżeli się nie mylę. Więc co? Wiecie co? Mi się niezbyt chce nagrywać. To następny krótki epizod, tak jak i epizod piąty, więc dziękuję bardzo za oglądanie. Dzisiaj się niezbyt dobrze czuję, znowu mnie bo głowa boli. To dziękuję bardzo za oglądanie epizoda szóstego Terrarii. Zabijemy tylko zombie. No ju, giniesz! Tak jest szybciej. Tak, następnym jak wrócimy, będę miał e, piąty, mm, jeden kropka pięć wersję. Tak, dziękuję bardzo za oglądanie. Komentował dla was Lomix WeArePolish i oczywiście zapraszam do mojego kanału. A tak, nie, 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 jeszcze nie skończę, tylko o klanie powiem trochę. E, Polaków chyba nie będziemy przyjmować, wiecie, i tak klan już jest chyba pełny. Ym, ale ogółem tak. Ja mam teraz dwa konta na YouTubie. Przepraszam, że się nie ruszam, się ruszać, żeby wam dać trochę coś do oglądania. Ja mam dwa konta na YouTubie. Ja teraz mam Lomix, a też mam trzy, ale to bez znaczenia. Mam LomixHD. To jest konto, które musiałem zrobić. Tak się nazywa moja postać. Yy, konto na PlayStation trzy nie dodawać. Ja nie dodaję nikogo do przyjaciół prócz ludzi z klanu. Jak chcecie mnie dodać, to yy, Rodowy Irys. Nie wiem, czemu się tak nazywam, ale jest Rodowy Irys. Dodawajcie mnie. Jak chcecie, nie mam za dużo przyjaciół, to zapraszam śmiało. Na PlayStation. Rodowy Irys. Um, ja musiałem zrobić konto na YouTubie LomixHD. Mam tam jeden film, wgram go na WeArePolish, a LomixHD ogółem chcę usunąć, ale mój e, kolega, czyli ogółem ten, kto jest e, właścicielem tak jakby klanu, on się nie zgadza, on mówi, że musimy mieć swoje własne te na YouTubie. Więc no, chyba niech i będzie. Na LomixHD będą moje gameplaye z Black Ops i T P. Czyli jak, jak coś nagram, jak gram, czy coś będzie tam, LomixHD. Link będzie w deskrypcji, subskrybujcie proszę. Mm. Ogółem WeArePolish to będą wszystkie Terrarie, Minecrafty, wszystko tutoriale. To jest ogółem mój główny kanał. Praktycznie tu tylko wideo wpuszczam. Na LomixHD na razie nic nie będzie, bo nie mam ani P V R, ani nic. Więc praktycznie, kurna, te zombie mnie denerwują. Geje.
Lubię tego. E, Kill off, bo on w ogóle nie ma tego, nie odrzuca ich. Knockbacka nie ma praktycznie. To jest tak, jakbyś zadawał sześć zamiast pięciu e, na sekundę. A to ich jeszcze odrzucasz, musisz da bliżej i tak dalej. Tak czy tak. Um, ja chcę bardzo usunąć LomixHD i żeby miał wszystkie wideo na jednym kanale, bo się nie, nie rozdwoję się przecież. I jeszcze powiem, e, zapraszam ludzi, kto chce przyłączyć, no może nie tak bardzo przyłączyć. Kto chce, to zapraszam bardzo e, do mojego kanału WeArePolish. Ogółem miałem to robić z kolegami z Polski, ale nie wyszło. Więc zapraszam was szczerze, jak macie jakieś... Nie mówię, że wam dam hasło i mojego e-maila i tak dalej. Macie jakieś filmiki, róbcie, ja mogę je włożyć. To mi się przyda, wam się przydaje. Mi bardzo potrzeba ludzi. Lubię inter interaktywność. Więc macie jakiś filmik, to włóżcie go, ja go, albo prześlijcie go, albo no prześlijcie mi go, ja go uploaduję. Będzie reklama dla was i reklama dla mnie i będzie dla wszystkich. I ogółem dziękuję bardzo za oglądanie. No to był dla was Lomix, WeArePolish. Zabiję jeszcze te ostatnie dwa zombie. Gincie! O. Gincie! Moja moc psychiczna. Dziwne to było. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Komentował dla was Lomix, WeArePolish i see you next time, guys.